Dawaj, rozmawiajmy merytorycznie, mój drogi. Słucham, co ty możesz mieć inteligentnego do powiedzenia, bo ja próbowałem z tobą rozmawiać.
A wiesz co? Odnośnie zakładu.
No to słucham. Bo już...
Ale wiesz co? To ja do ciebie podejdę. Tutaj żadna ochrona nie będzie potrzebna. Bo to już mówię od razu. Podejdę do ciebie, zobaczysz to tylko ty? Ja tym zakończę.
Ja, mój drogi. Ja, nie, mój drogi.
Zobaczmy. Natomiast Mati, mamy tutaj
Ja nie chcę na nic patrzeć.
Ochrona, baczność, proszę.
setki tysięcy ludzi, którzy będą chcieli zobaczyć teraz i później, więc dobrze było, żebyś powiedział.
Puśćcie go, puśćcie go. Pokaż, pokaż, ja widzę. Tak, ja to pokażę.
Ale nikt ma tego nie widzieć, to nie jest dobra forma dla wszystkich osób, które by chciały zobaczyć.
Dla widzów konferencji, tak, tak.
Ochroniarze, proszę zapamiętać, co tam się stanie.
Ochroniarze, ja zaraz wam powiem. Jest, kurwa! Rób, co uważasz za słuszne. Rób, co uważasz za słuszne.
A czy ja już powiem, o co chodzi.
Powiedz, zrób to.
I ty mi mówisz o zasadach?
Tak.
I ty mi mówisz, kurwa, o honorze?
Ja ci mówię o zasadach.
Jak ja bym wiedział o tym, że kurwa to się wydarzyło, to ja bym twojej brudnej łapy, kurwa, nigdy nawet w formie zakładu nie ścisnął.
Ja ci mówię o zasadach. To, co byś zrobił. Tak. A co? Powiedz, co się wydarzyło.
A my nie zapowiadaliśmy face to face'a, a się dzieje.
To powiedz.
Muran, powiedz, co się wydarzyło w takim razie.
Stary, no robisz dym?
<laughs>
No to powiedz ludziom, no ale ja...
Ty, ale podszedłem, pokazałem, to ty się kurwa tłumacz.
Nie. Ale ja nie mam z czego się tłumaczyć. Pokaż ludziom.
Wszystko, dziękuję.
Pokaż ludziom. To wtedy się wytłumaczę.
Mateuszu,
Pokaż ludziom.
To jest twój szacunek do kobiet.
Tak, to jest mój szacunek do kobiet. I pozwalam ci to pokazać, bo już i tak napisałeś, że to zrobisz.
Mateusz, w momencie, jeżeli tego nie pokażesz, to nikt nie wie, o co chodzi.
Już doszedłeś do tego filmu, pokaż go.
Wam?
Nikt nie wie, o co chodzi, jeżeli tego nie pokażesz.
To się kurwa musi się domyślić.
No.
No, nie mamy jak.
Moi drodzy, jak widzicie, ten człowiek ucieka od zakładu, bo wie, że go przegra. Dla mnie jesteś zwykłym człowiekiem.
Nie, po prostu kurwa gnoju, jakbym widział kurwa ten filmik wcześniej, rozumiesz mnie kurwa, to bym w życiu z tą walki nie przyjął, rozumiesz to? I bym ci kurwa nigdy łapy nie podał, nawet jeżeli chodzi o zakład. I wypierdalaj kurwa.
Kapusto łysa. Chodź tu, kurwa, nakarmię cię. Kapusto łysa. Zrób, co obiecałeś, że zrobisz. Zrób, co obiecałeś, że zrobisz, a cię, kurwo, tym nakarmię. No, rób to, kurwa.
To zmienimy troszkę klimat.
Znaczy, bomba.
No zrób. No zrób.
Maja, wyglądasz na...
Pokaż ludziom, ja chcę się z tego wytłumaczyć.
Bomba, bomba, zmieniamy teraz temat. Maja, wyglądasz na przestraszoną.